Dla większej chwały Twej i zbawienia ludzi. Dla większej chwały Twej i zbawienia nas.
Ja też dzisiaj chcę Ci zadać pytanie.
Czytając dzisiejszą Ewangelię, przychodzi mi na myśl modlitwa świętego Franciszka z Asyżu, który spędzając długie godziny w kaplicy, powtarzał w zasadzie tylko jedno zdanie, które brzmiało: kim Ty jesteś, Panie, i kim ja jestem. I ten święty dodawał, że od właściwej odpowiedzi na to pytanie zależy całe szczęście człowieka. Kto zrozumie to, kim jest Bóg i kim jest człowiek, będzie wiedział wszystko. I osobą, która zrozumiała to dużo wcześniej od Franciszka, jest Maryja, której modlitwę Magnificat czytamy w dzisiejszej Ewangelii. Maryja wychwala dzisiaj w Ewangelii wielkość Boga, Jego wszechmoc i miłosierdzie. Jednocześnie uznaje siebie za służebnicę pańską, a dokładnie, jakbyśmy chcieli przetłumaczyć to słowo, to niewolnicę. I dopiero w tej perspektywie jesteśmy w stanie zobaczyć wielkość Boga, Jego wielkie dzieła, które chce dokonywać w naszym życiu. Dopiero z tej perspektywy, którą ukazuje nam Maryja, jesteśmy w stanie zobaczyć piękno Boga, Jego wszechmoc. I wielkość Maryi tak naprawdę płynie z wielkości Boga. Bóg wywyższa pokorę Maryi, jej uniżenie. Wystarczy więc uznać tylko nasze miejsce przed Bogiem, naszą niedoskonałość, naszą grzeszność, nasze braki i ograniczenia, a Bóg zrobi w naszym życiu całą resztę. Przecież On przychodzi właśnie do takich jak my. Nie musisz przed Nim niczego udawać. Obyśmy tylko mieli odwagę uznać naszą nędzę przed Bogiem i zaufać w Jego nieskończone miłosierdzie, tak jak zrobiła to Maryja. I na koniec mam do Ciebie pytanie. Czy jesteś w stanie w prawdzie stanąć dzisiaj przed Bogiem?